Okej, hej, witajcie was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku, tym razem z kamerką, dokładnie z kamerką. I czasami będę się patrzył tutaj, czasami będę się patrzył tam, ponieważ wam chcę pokazać właśnie, jak się instaluje moją, no, moją nową paczkę, która zawiera ponad sto modów, albo około stu modów, coś takiego, nawet nie patrzyłem na to dokładnie. E, trochę się nad tym głowiłem, trochę nad tym pogłówkowałem, ponieważ kazaliście mi, żeby... Znaczy nie kazaliście mi, bo nic nie możecie mi kazać, bo <laughs> przecież ja sobie wybieram, co na, tak naprawdę chcę nagrać, ale prosiliście mnie, dokładnie prosiliście mnie o to, e, żebym e, po prostu, <clears throat> jak to nazwać, e, żebym po prostu, mm, żebym po prostu e, wgrał aż sto modów, więc tak będzie i w ogóle sorki za to, że mam taką fryzurę mnie ogar, ale wyszedłem dopiero z kąpieli i nagrywam dla was film, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. E, muszę się trochę ustawić w fotelu, bo a, niewygodnie. Dobra, i to będzie taka pierwsza, e, pierwszy odcinek z kamerką. Może być trochę zniekształcony, ale chcieliście z kamerką, to będzie z kamerką. E, a propos live'a, wszystko macie e, w opisie. Jeżeli mi się uda dzisiaj załatwić, że będę miał czas na live'a, to będzie po prostu w opisie, mm, kiedy będzie live i bardzo was zachęcam, żebyście weszli na tego live'a, jeżeli będzie. E, jeżeli nie będę musiał zapierniczać e, na targ e, i kupić pewną rzecz, o której się dowiecie e, kiedy indziej, właśnie mam nadzieję na samym odcinku, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. E, tak więc nagrywam teraz i lecimy co i jak. Troszeczkę będzie ukrócony ekran, widzicie, mam tylko do Lola mm, obszar, bo mam za dużą rozdzielco-, roz-, rozdzielczość, a nagrywam teraz O B S-em, e, ponieważ em, jedynie O B S potrafi nagrywać kamerkę, e, z, mm, z po prostu z, e, z filmem, znaczy z monitorem, przechwytywaniem obrazu i tak dalej, i tak dalej, a inaczej by mi się po prostu bugowała, więc lecimy dalej. E, co na początek, co na początek? E, po prostu ściągamy na początek Forge'a, pamiętajcie zawsze recommended, czyli ten, e, w ogóle wam troszeczkę zmniejszę, czyli zobaczcie tutaj, e, teraz będę tak czasami patrzył, czy widzicie, wszystko widzicie dobrze. E, pamiętajcie zawsze recommended, ale oczywiście tu jest last recommended, jest taki sam. E, dzisiaj ściągamy tego Forge'a właśnie o tej nazwie, dzisiaj lecimy po prostu tak na szybko, ale będziecie to po prostu mieli, więc okej, troszeczkę dziwnie gadam, ale to tyle. Dobra, e, i lecimy dalej. E, już mam tego pobranego Forge'a, mamy go tutaj. Mm, jak widzicie, wszystko jest ładnie. Jeszcze mam ostatnie mody, jakie chciałem dodać. E, wchodzimy po prostu, e, teraz procent app data. Procent, możemy zostawić sobie save'y i takie tam. E, to jeszcze raz, procent app data, procent e, naszego kropka Minecraft i tutaj wszystko kasujemy, tak więc zobaczymy, kasujemy kropka Minecraft, cały ko-, kropka Minecraft kasujemy, pamiętajcie. E, no i to tyle. Teraz wchodzimy w nasz Minecraft, który zaraz wam przeciągnę, jest tutaj. E, wchodzimy w kropka Minecraft, znaczy kropka Minecraft, w Minecraftem wchodzimy. E, nam się instaluje, znaczy w ogóle ściąga na początku. E, od razu się tutaj wpisujemy, więc, e, inaczej, no wiecie, o co chodzi. E, No i klikamy login in, więc powinno nam się zalogować. Teraz klikamy edit profile, to jest bardzo ważne, edit profile, e, i klikamy tutaj J W, no, J W, znaczy nie, jeszcze nie, tego jeszcze nie. To jest, e, klikamy tutaj, o dokładnie, i release jeden sześć cztery, to jest bardzo ważne, ponieważ inaczej Forge nam nie będzie działał, więc klikamy play, e, i nam się to po prostu wszystko pobiera. W tym czasie możemy na przykład sobie wziąć właśnie naszą przeglądareczkę i naszego Forge'a sobie przenieść na pulpit, e, bo to jest po prostu bardzo ważne, e, potem bez tego Forge'a nasze mody nie będą działały, więc ty tam ci się to pobiera. Mam tu już oczywiście W-Packa, wszystko przygotowane, jest tu Minecraft, W-Pack jest nasz, e, i to ta paczka jest stworzona dzięki wam tak naprawdę, więc dzięki wam za to, że pisaliście, jakie tam mody dodać. Jest bardzo dużo modów i technicznych, i survivalowych, więc jest to mega paczka, na słabszych komputerach wątpię, żeby działała, e, ale działa na moim, e, ładnie sto F P S ów wszystko śmiga, więc jest ok. Zobaczycie, jak tam na waszych komputerach będzie to śmigało. I oczywiście Skype, e, na razie nie będę włączał Skype'a, ponieważ tam mam, e, dużo osób i no, spamują mi. <laughs> Wiecie co? Chyba tego Skype'a na razie, mm, chociaż... Wiecie co? Czekajcie, teraz będzie krótkie cięcie, ja zaraz wracam, nie? Tak więc... Okej, wróciłem, jak widzicie, e, pobrał mi się właśnie Minecraft i teraz wystarczy go wyłączyć, włączyć naszego Forge'a, e, który jest oczywiście taki, jakiego widzieliście. E, klikam Install Client, dokładnie, Install Client i nam się to po prostu wszystko pobiera. E, jak widzicie, to jest strasznie ta kamerka zniekształca, ja na to nic nie poradzę. E, tutaj jest jaśniej, tam jest ciemniej, ja nie mogę... Czekajcie, może to jakoś przesunę. Ła, łapię was jak, nie wiem, kurde, pff, jak za mózg ojczyzny, co? Nie wiem. <laughs> E, jest git? Jest git? Nie jest git. Hm, strasznie ciemno mam z tamtej strony. Dobra, trudno. Będziecie mieli tak. Nic na to nie poradzę, nie? E, teraz jeszcze gorzej chyba jest. <laughs> Okej. Okej. Nie ruszajmy. Dobra, jest git. E, nam się Minecraft pobrał. Znaczy Forge nam się zainstalował. Teraz klikamy naszego Minecrafta. Jest to bardzo ważne, ponieważ bez tego wam nie będzie działało. Musimy jeszcze raz włączyć Forge'a, tylko tym razem na drugi profil. Jak widzicie, tutaj mamy drugi profil, klikamy Forge. Znowu się, e, aktualizuje nam wszystko, musimy wpisać i widzę się z wami za chwilkę. Okej, jak widzicie, e, właśnie Minecraft mi się z Forge'em, wszystkim mi się pobrało, to znaczy pobrał mi się po prostu Minecraft z Forge'em i wszystkim. E, I co teraz? Teraz już wystarczy, e, tylko i wyłącznie to po prostu wyłączyć. <laughs> Dziwnie to brzmiało. A tak, taki off-topic na dzisiaj, e, polecam wam tą książkę, jest mega, znaczy już drugą część, trzecią i uniwersum czytałem, ale zapomniałem o tej książce, czyli trzydzieści cztery. E, jest to Metro dwa tysiące trzydzieści cztery, jest to mega książka, trzydzieści trzy to jest pierwsza część, strasznie mnie wciągnęła. E, w sumie bardzo ją wam polecam, sobie ostatnio ją kupiłem. E, nie, nie za hajs z YouTube'a, e, ale jest mega po prostu. No i co, lecimy dalej, czyli teraz klikamy naszego wupaczka, e, naszego mm, Minecrafta, A, A P P data, procent dokładnie. Wchodzimy w naszego Minecrafta, jak widzimy tutaj mamy, ła, pokaż się, no.
Okej, e, nam się to wszystko pobrało, jak widzicie, mamy wszystko ładnie zrobione. Teraz wchodzimy w folder mods i wszystkie tutaj rzeczy, jakie są w tym W-packu, e, po prostu kontrol A najlepiej byśmy kliknęli, ale tego nie zrobię, nie wiem czemu. E, po prostu przyciągamy do e, folderu e, mods, więc to tyle. Mm, to już jest naprawdę wszystko zrobione. E, I wchodzimy w naszego Minecrafta. Zaraz zobaczymy, czy nic nie zwaliłem z tą paczką, bo robiłem to na szybko, naprawdę odcinek też jest na szybko. E, pierwszy raz nagrywam O B S-em, w ogóle jem paluszki, nie będę wam pokazał jakie, e, ponieważ by było lokowanie produktu, a za to mi nie zapłacili, więc żal. E, no i lecimy dalej, zaraz zobaczymy co i jak. Czy nam się to uda. No jak widzimy, nam Forge pokazuje hello, też się witam z, z tobą, Forge. Mm, zaraz zobaczymy, nam będzie działało. No, wszystko się nam przemieliło. Zaraz zobaczymy co i jak. Taki poradniczek na szybko, więc zobaczcie. No. Chwila ciszy. Chwila skupienia. No. Dawaj. Używam mocy Jedi. Dawaj. Ja to włączam, włączam pierwszy, znaczy drugi raz paczkę, więc nie wiem, czy coś tam nie zwaliłem. Fuck you. Czekajcie chwilę. E, zaraz zobaczę co i jak, co się stało. Jak widzimy, tutaj mamy wszystko pokazane. E, tutaj wystarczy zobaczyć na to, na logi, a gdzie i jak. Właśnie teraz wam pokażę, jak się w ogóle paczkę o, okazuje. Znaczy pokazuje. E, jak widzimy, tutaj jest problem w tym, czyli Better Dungeons. Dobrze, czyli tylko... Tak, Better Dungeons, więc zobaczyliście, jak się tworzy paczki. E, Better Dungeons będę musiał wyrzucić z paczki, wy nie będziecie raczej musieli tego robić, ale jeżeli... E, e, A P P D A T procent. Jeżeli widzicie takiego mm, właśnie crasha, po prostu patrzcie, gdzie jest erroret i usuńcie danego moda i będzie wam wszystko raczej śmigało, albo tak po prostu metodą prób i błędów, wiecie o co chodzi. I teraz tak, e, wiem, co jest źle. Przepraszam bardzo, wiem, co jest źle. Zapomniałem wrzucić do paczki kilka folderów, więc widzimy się za chwilę. Okej, wróciłem, zapomniałem czegoś wrzucić do paczki, jest to folder Chocolate. E, on jest właśnie dodany do mm, folderu, znaczy do Better Dungeons. E, jak widzimy, tam się Chocolate chyba już dał. Tak, widzimy, tu mamy Chocolate. I teraz, mm, mm, wiecie, to wszystko metoda prób i błędów, ja to nagrywam na szybko, więc nie byłem do końca przygotowany. I jeżeli, i teraz jeszcze wrzucamy po prostu folder Chocolate i to naprawdę tyle. E, więc to jest po prostu wszystko do, te wszystkie, e, reszta tych, mm, tych modów jest do folderu mods, a ten jeden chocolate jest do folderu e, kropka minecraft, więc to tyle. E, teraz wchodzimy do naszego Minecrafta, zobaczymy, a to już jest Minecraft, nie muszę go włą-, włączać. E, i teraz spróbujemy to, e, właśnie włączyć. Teraz będzie próba generalna, bo tamta była taka próbna, ponieważ włączyłem to nie wiem który raz. Pierwszy, drugi. Drugi. Tak jak mówiłem, drugi. No, przypomniało mi się. <laughs> Okej.
Teraz użyję mocy, nie wiem w ogóle jakiej mocy, mocy paluszków, żeby po prostu to zadziałało. Dzisiaj siedziałem przy tej paczce dwie godziny i jak widzicie, już nie mam paluszków, więc trochę lipa. Eee, I zjadłem wszystkie paluszki przy tworzeniu tej paczki. No ale będziecie ją mieli po prostu, więc zobaczycie. A i to, ile to by było nagrań przez dwie godziny, co nie? No ale jak chcieliście paczkę, to będziecie mieli paczkę. Eee, już się, jestem doświadczony w tych paczkach nawet, więc nie jest źle. Okej. Tyn, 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 tyn. I włączył nam się Minecraft, jest to dziewięćdziesiąt siedem modów. <gasps> Straszne, co nie? E, nie jest ich aż tak dużo, jak myślałem, jest około ich sto, więc nie jest źle. E, sto modów to jest źle, dobrze to jest. E, to jest w zaokrąglaniu sto modów, wiecie, paczka z dziewięćdziesiąt siedem modów, to jest źle? Nie jest źle. E, co w tej paczce się znajduje? W tej paczce znajduje się e, przede wszystkim e, Industrial Craft i inne mody techniczne. Jest to kilka paczek połączonych razem, e, jest tu ich po prostu pełno. No i co mogę dodać? Kiedyś będę jeszcze dodawał resztę modów, jak na przykład Mystcraft i inne. Usunąłem kilka z innych paczek takich niepotrzebnych modów i zostało dziewięćdziesiąt siedem ich. E, według mnie jest to mega paczka i po prostu sobie stworzymy teraz nowy świat. Zobaczymy, jak to wyjdzie i jak to będzie wyglądało. No więc zobaczymy. Próba generalna tworzenia świata, ponieważ same tworzenie paczki, to, że nam się Minecraft włączy, to jest jeden sukces, a do pełnego sukcesu trzeba dwa sukcesy. W ogóle jak to dziwnie brzmi, że nam się po prostu Minecraft włączy, więc zobaczymy. trzy, dwa, jeden, tyn, tyn, tyn. Usłyszeliśmy krowy, ja usłyszałem krowy. Jest pięknie, zobaczcie. Jest pięknie. E, co jest Optifine? Jest Optifine. Zmniejszymy od razu na normal. E, fast graphics, brightness na maxa. E, no i zobaczcie, myślę, że wszystko jest pięknie, nie? Jest pięknie, paczka jest po prostu mega. Zobaczcie, e, ile tutaj jest, widzicie, Ender Golemy, jakieś tam inne. Pełno jest tutaj po prostu nowych dodatków. Według mnie jest to <laughs> moja najlepsza paczka, jaką stworzyłem e, i jestem z niej dumny, e, bo to jest po prostu połączę tak. Ja wam powiem, jakie to były paczki. To był... E, przyznam się, z jakich modów najczęściej brałem. To był tak, to jest e, Minecraft Hero, ale tam było... Zacząłem się śmiać po prostu, jak zobaczyłem, jaka to jest paczka. To jest bez komentarza, ile tam jest modów. E, to był tak, Minecraft Hero, tam trzy mody chyba przestegowałem. E, pamiętam, że był X-Pack, e, nie wiem, czy znacie. Był jeszcze taki pack nieznany z Minecraft Forum. E, I dodałem też kilka swoich i własnych modów i to jest stworzona paczka przeze mnie. Jeszcze mogę dodać do tego e, nowa menu, ale ona na, nie, na słabsze karty graficzne tak nie działała, więc dlatego mogliście mieć crashe i postanowiłem to poprawić. Jak widzicie, paczka śmiga, ja będę nagrywał od dzisiaj już normalnie, bo tamten był próbny sezon. Um, no i co, chociaż na razie, mam nadzieję. I jeszcze zobaczcie, e, gamę mode zero. Mam, e, wow, Wow, mam jedno, okej, nic. E, jakieś tam kilka modów jest dodanych, zobaczcie, jak to wygląda. E, jakieś tam serduszka, nie wiem w ogóle z jakich to modów i co to daje, więc będziemy razem to odkrywać. Mamy też takie u góry fajne pokazane, nie wiem czy to widzicie, u góry fajne pokazane e, spruce woods, spruce e, leaves, e, sorki, że się tak mylę, muszę się ogarnąć teraz. E, no i to było na tyle. Hej, cześć, na razie, trzymajcie się. Zobaczcie, pamiętajcie o live'ie i zostawcie łapkę w górę, jeżeli tam paczka się wam podoba. E, jeżeli ją zauploaduję, to będzie tam też w opisie. No i po prostu lukajcie w opis e, i o live'ie, i o wszystkim. No więc hej! Mm-mm. Po paluszkach mi się odbiło. Hej, cześć, na razie tak więc. Na razie.